Szczęść Boże, kochani, witamy serdecznie, jesteśmy Święty Roch i ja, jego czciciel. Witam Was również, tych, którzy no tak lubią tutaj od czasu do czasu, od czasu do czasu przynajmniej z nami być, a niektórzy bardzo, bardzo systematycznie. I za tę systematyczność dzięki serdeczne. Zachęcam w dalszym ciągu do oglądania nas na YouTubie, do subskrybowania, bo to jest ważne z racji na to, żeby te gogle coraz wyżej naszego Rocha umieszczały. No właśnie, kochani, tak sobie tutaj gaworzymy o tym i owym. Dzisiaj, no właśnie, dzisiaj spotkałem się, czy, czy rozmawiałem może z kobietą, która niedawno wyszła ze szpitala, miała problemy z woreczkiem żółciowym. Leżała kilkanaście dni, niestety w szpitalu dostała też kowida. I no wiadomo, jak to w szpitalu teraz izolacja całkowita, brak kontaktu, gdzieś tam tylko telefoniczny. Jeżeli ktoś jest w dobrej formie, a jeżeli w złej formie, to nawet tego telefonu nie ma siły odebrać czy es em es-a napisać. No właśnie, i ta <clears throat> kobieta opowiadała no, tam o tej swojej chorobie, jak to zwykle bywa, jak to wszystko przeżywała, jak to się działo, ale wspomniała też między innymi, że no, modlili się za nią w jej rodzinie, modliły się dzieci i modliły się wnuki, modliły się wnuki. I mówi, że kiedyś koronkę do miłosierdzia, od, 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 do miłosierdzia Bożego odmawiali za babcię. Jeden wnuczek nieco starszy mówi, ja jeszcze proszę Cię, Panie Jezu, o zdrówko dla babci. A drugi taki pięciolatek mówi, ja proszę o zdrówko dla babci i ja wszystko za to oddam. No właśnie, ja wszystko za to oddam. Jakieś takie otwarcie, otwarcie tegoż dziecka. Właśnie chce wszystko oddać to, co ma, by babcia, by babcia wróciła do, do zdrowia. <clears throat> Właśnie tak sobie pomyślałem po tej rozmowie, że no, ważne są modlitwy małych dzieci. My tak czasami jakoś lekceważymy te dzieci i, i ich modlitwę, czasami uśmiechamy się, jak one tam po swojemu mówią, po swojemu zwracają się do Pana Boga. Ale, ale to jest ważne. Przecież pamiętamy, jak w Ewangelii Pan Jezus no, lubił być z dziećmi. Lubił być z dziećmi. Przecież nieraz apostołowie czy inni uczniowie, kiedy był zmęczony, no, od, odsuwali dzieci od niego, a on mówił wprost, zostawcie je, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Czyli musiał z nimi rozmawiać, musiał z nimi być, musiał je jakoś tam przytulać, yy, jakąś swoją miłość im okazywać. Bo dziecko ma coś w sobie, że człowiek yy, kontaktując się z nim, no jakoś tak wymięka.
Wymięka. Dlatego Pan Jezus też pewnie wtedy, kiedy dziecko się modli, też w swoisty sposób wymięka. Co ja przez to rozumiem? <clears throat> To tak można by porównać do takich relacji ludzkich z dzieckiem, prawda? Małe dziecko nieraz zdenerwuje mamę, tatę, kogokolwiek z otoczenia, ale potem, kiedy się uśmiechnie, kiedy przybiegnie, kiedy się przytuli, to wszystko, wszystko tamto, co było, znika. Wszystko tamto, co było, staje się nieistotne. Pewnie <clears throat> z Panem Bogiem tak samo jest, że kiedy patrzy na te dzieciaczki, jakie bezradne, jeszcze tam po swojemu sepleniące, ale tak ufnie zwracające się, no to też, <clears throat> też On wymięka w stosunku do nich. Dlatego wydaje mi się, że modlitwa dzieci jest, jest ważną modlitwą. I może dlatego trzeba by jeszcze bardziej zwrócić uwagę na to, żeby dzieci uczyć modlić się. Niekoniecznie i nie tylko słowami tych modlitw, które my znamy, których się nauczyliśmy, które są jakoś tam zapisane od wieków, ale nawet swoimi słowami, żeby się zwracał. Tak jak, tak jak ci dwaj chłopcy, którzy modlili się o zdrowie dla babci i nawet w, w ten sposób, że wszystko gotowy jest oddać, żeby babcia, żeby babcia miała zdrowie. No właśnie, <clears throat> dlatego też zachęcam serdecznie do tego, żeby takie małe dzieci właśnie już tak otwierać na tę tajemnicę Boga. Na tajemnicę Boga. Pokazujemy tu obrazek, tu krzyżyk na ścianie i mówimy, gdzie jest Bozia. To prawda, to jest wszystko prawda. Potem, kiedy dziecko już trochę więcej rozumuje, właśnie trzeba by razem z nim klękać, siadać, jakoś tak mówić do Pana Boga, mówić do Matki Bożej, mówić do Świętego Rocha, bo żeby jakoś tak w dzieciach wyrabiać tę, <clears throat> tę, tę umiejętność, umiejętność modlitwy. Przecież wszyscy znamy ten obrazek dziecka czy dzieci z aniołem stróżem, prawda? Kiedy to anioł stróż opiekuje się dziećmi. Czyli Pan Bóg w jakiś tak sposób szczególny patrzy na dzieci, opiekuje się nimi. A kiedy więc dziecko zwróci się do Niego, to niewątpliwie należy przypuszczać, że właśnie reakcja Pana Boga jest no, też niezwykła. Czyli próbujmy uczyć dzieci modlić się, próbujmy je łączyć od początku, czy wiązać od początku z Panem Bogiem. Próbujmy jakoś tak w nich budzić szacunek do Niego, jakieś takie zaufanie, że Pan Bóg może wszystko, że Matka Boża może wszystko, że nasz święty Roch też może wszystko. A więc módlmy się za te dzieci, które No, po swojemu chwalą Pana Boga, ale módlmy się, żeby ta modlitwa właśnie ich była też jeszcze bardziej skuteczną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dziękuję serdecznie za wspólną modlitwę, za wspólną obecność, za to, że, że jesteście, za to, że jesteśmy. Zachęcam serdecznie jeszcze raz do tego, byśmy dzieci zachęcali do, do modlitwy i je wiązali, wiązali z Panem Bogiem, z tajemnicą Pana Boga. A gdy chodzi o te nasze ziemskie sprawy, to subskrybujmy na YouTubie, żeby jak najwięcej osób mogło docierać do postaci świętego Rocha i tu szukać ratunku na chorobę wszelkiego rodzaju, łącznie z kowidem. I przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. To dzięki serdeczne. Do zobaczenia do jutra. Szczęść Boże.